Cześć, witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku gramy z Yansu.
Hej.
Przywitaj się. Zaraz y, będę tylko... Wykluło się w jeden odcinek chyba. Nie. Y, tutaj mamy jakby y, spawner.
To mam ci pomóc równać to ten, ten, nie.
Y, jasne, możesz wyrównać, bo ja pokazuję widzom. Tutaj mamy spawner taki. I to nawet dwa, bo tutaj jeszcze szkieletów. Yy, więc no. Yy,
Ja nie wiem, dokąd to równać.
nie tu. Dobra.
Będę.
Nie.
Tak.
Wiesz, Yansu, że możesz grać beze mnie tutaj na serwerze, więc jak będziesz chciała, no to możesz...
Wiem.
O nie, nie mam miejsca. <laughs> Ja idę odłożyć rzeczy. I no.
Też.
Więc widzowie, w dzisiejszym odcinku to jest taki krótki odcineczek, bo będzie trwał dwanaście, czternaście minut. Według mnie tak. Bo będziesz mogła mieć enchantowane rzeczy i będziesz mogła szybciej kopać. Ale tylko jedną rzecz będę mógł ci zenchantować.
Okej.
Więc pomożesz?
Może.
<clears throat> Widzicie, jak to zmieniłem. W zasadzie dwoma diamentami na miecz. Już wyrzuciłem.
Nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra. To wywalić. Boże, ale to brzmiało.
Kurde. Y siedzisz. Powinien...
Nie.
Co nie?
Ja się kręcę.
Wysadziłaś coś?
Nie.
Okej.
Ciebie.
Okay. Zginęłaś?
Nie.
Nie. Co się stało?
<laughs> Czy ja cię uderzyłem, pies?
Co to był za dźwięk?
Psa. <laughs>
Nie, to...
Pies! <clears throat>
W ogóle fajnie, że nie tracimy levela, nie?
No, to jest super akurat. Dobra, i ty będziesz kopała, ja będę budował po tobie. Powinienem mieć całą gromadę psów, żebyś po prostu i włącz. Nie przeklij. <clears throat> E, ogólnie chyba skończymy ten odcinek, a my dokończymy to pomiędzy. Prawda, Jansu, czy nie? <clears throat> Kopiesz to?
Nie. Czekaj, bo ja... Aha, ciekawe. Bo ja sobie wymarnować łopatę.
Po co ci wymarnowanie łopaty?
Bo mam ją już na tak jakby prawie wykończoną i potrzebuję mieć do ekwipunku.
<clears throat> Lepiej kop! Kop! Kobito, kop! Znaczy co? Dobra, nieważne, moja babcia pewnie będzie to oglądała, więc lepiej, żebym tego nie... Co? <laughs> Dobra, po prostu kop. <clears throat>
Nie.
To masz problem. A tak na poważnie nie masz żadnego problemu. Trudno. Nie kopiesz.
Bez zapłaty.
Jest, tak, nie kopiesz, nie, nie pracujesz, nie ma zapłaty. <clears throat> Pracujesz, jest zapłata.
To jest szantaż.
Nie, to jest rzeczy, rzeczywistość. Szantaż jest inny. Szantaż jest taki, że albo to wykopiesz, albo cię zabiję. To jest szantaż.
To tak tak mogę
<clears throat>
do ciebie przyjść, może się tak.
Co takiego? Nie mów takich słów. Moja babcia będzie to oglądała.
Co?
Moja babcia będzie to oglądała.
Fajnie.
<clears throat> No tak mało. Faktycznie dużo skopaliśmy. E, czy... Zobacz, jak to już wygląda, jak autentyczna polana. Tylko jeszcze z małą ilością kamieni. <clears throat>
Jak to?
To nie.
A i w ogóle dzisiaj gra.
Okej, to widzi, to fajansu. Ja tutaj jeszcze pobuduję <clears throat> z widzami. Bajo.
A.
<clears throat> To widzowie, no, to ja też się z wami już żegnam. Tutaj będę sobie tylko budował i zobaczymy się w odcinku z budowania. Bajo, do następnego.